Elo Makros, z tej strony Marcelo. Gramy z mamą w Brawl Stars.
Elo mordeczki.
Mama, ulepsz tą nitę. Mama to na miejsce.
E, nie wiem, czy Nitę, Barley, czy Bula.
Wiecie co?
Poczekaj, kogo ja tu mam? Bula mam na ósmej. Dobra, wybieram.
Ej, skąd masz futbolistę Bula?
E, z legendarnych dropów.
A, no tak. Widzowie, ja wam coś powiem.
Zaczynamy.
Że gdy ten, zrobiłem z okazji tylu subów, że wbiliście, chciałem postanowić tak. Do stu czterdziestu dziewięciu gemów piszecie w komentarzu jednego skina, jakiego byście chcieli, żebym kupił. Ale my go nie kupujemy, tylko jak uzbiera się maksymalnie do pięciu, nie maksymalnie, tylko od pięciu przebrań, to ja zrobię koło fortuny i zobaczymy, co dostanę.
O, świetny pomysł. I później co? Tych wszystkich jakoś nagrodzisz, którzy będą pisać? Coś wymyślimy może, nie?
Mm, te, to o, mam fajny pomysł. Ten, kogo wylosuję przebranie, napiszecie, kogo to było przebranie i dostanie ode mnie skina.
Mhm. O, świetnie.
Ojdź.
Dobra, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, bo...
Dobra, leczę się, dobra.
No. Brakuje mi cię. Ja tutaj zbieram cubesy, tylko wiesz co, nie wi- <laughs> nie widzę, czy są ludzie.
Chodź tu.
Proszę cię, chodź do mnie.
No dobrze.
Zginiesz?
Nie da się rady.
Hmm. Idziesz krzaczkami. Oj, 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 oj. Zabi- Okej. Poczekam na ciebie. Poczekam na ciebie, synu.
O!
To chyba, że, chyba, że ktoś mnie tu przyatakuje. Ła, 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 ła. Uff.
Ale to był przecież misiek.
No wiem, no. Dobra, jesteśmy.
Fajny. Mama?
Misiek czy y, ten?
Misiek od Nity.
Czy rekin?
No rekin, ale to był misiek od Nity.
No ale rekin.
Zginąłem zaś.
Znowu!
A miałaś ulta?
Nie powiem. Pomidor. Dobra, plus jeden.
Chcesz ode mnie sto złotych?
Nie.
<gasps> Powiedziałaś nie, a miałaś powiedzieć pomidor. <laughs> Sama się w to wciągnęłaś.
<laughs> Mhm. Jakbym powiedziała pomidor, to co? Dałbyś sto złotych?
Nie. <laughs>
Dlaczego nie ma graczy? Gracze, halo! Dobra, zaczynamy. Go, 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 go. Hmm?
Mandy jest? Nie ma.
Klonik.
O, czekaj, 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 może ja, może ja.
Do, dobij, dobij.
No nie, no nie.
Dobra, zabiłaś.
O! Ale to ja nie wiem, czy nim mam zabijać, czy nim mam w końcu wygrywać.
Masz zabijać. Nie, masz wygrywać.
Chyba wygrywać mam. No to dobra, to czekaj, teraz się skupmy na wygranej.
Ja ci dałem zabić.
Dzięki.
No właśnie nie.
Ale możesz jechać z nimi. Możesz na spokojnie. Au, ktoś ma taki daleki zasięg. Ała, ciepło mi się zacięło. Tu, tu, tu. Gdzie jesteś? Bo ja się troszeczkę pochowam.
Ja sobie śmigam. Śmigu, śmigu, śmigu. Kurde.
<laughs> Szybko. <laughs> Aż pośmigał. Marcel? Skupiaj się, sześć sekund, zaraz wracasz do mnie.
No. O.
Dawaj.
Nie. Wróciłem, jestem magikiem. <laughs>
Witamy z powrotem. Welcome back.
Hello. Welcome to the Brawl Stars. Mm.
Wiesz co, ja bym chciała wygrać jednak, więc no.
A ja bym chciał też. Mam challenge. Dop- jak przegramy trzy rundy z rzędu, to kończymy odcinek. Więc musimy...
Bez sensu.
No właśnie nie, bo nabierze sens.
Już mamy starcie, to już nie przegramy. Chodź, chodź, chodź do mnie.
Na, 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 na.
Oj, ale zrobiłam ulta, uhuhu.
Uh!
Hu, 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 hu.
Wygraliśmy!
Ej, dobra, czy my chcemy w duo grać? O, jeszcze jedną bitwę muszę wygrać.
Tak.
Świetnie. Cyk.
Dobra, to mam pomysł. Jak mama wykona misję, to kończymy odcinek.
Nie, dawaj, rozkręcamy się dopiero. Gramy. Zobaczę potem jeszcze, jakie mam misje, czy możemy coś z tym zrobić. Jak nie, to jakąś kozacką wylosujemy sobie albo coś fajnego, ciekawego wymyślimy, żeby troszeczkę zrobić yy, inaczej. I plecki prostuj i gotowi. Au. Misiu, energii trochę, bo coś podupadłeś. Masażyku nie było, co? Jomo. Jomo, nie śpi. Marcel.
Tak?
Słucham?
Tak. Słucham.
No. Gdzie jesteś? Chodź, chodź.
<laughs> Sabri Corfors!
Mhm. Marcel. Co tu się podziało?
Chciałem zabić Sabri Corfor Serge.
Kogo?
Serge. O.
Dawaj.
Jestem magikiem, znowu powróciłem.
Dawaj. Bądź takim magikiem, który wygrywa.
Git. Proszę bardzo.
O, dzięks. Magik uleczający.
No dosłownie.
Ło.
Magik leczajka. Tak zwany medyk. <laughs>
Czemu ty się śmiesz z własnych żartów? Ła! Ups.
Upsik.
Nie, nie, zginiesz.
Ale...
No nie wygrałam. Jeszcze raz.
Dostałem plus milion pucharów.
Jeszcze raz. I teraz się skup. Gramy, pamiętaj, w duecie.
Wiecie, że ja dostałem plus milion pucharków? No scam. I teraz sobie otworzymy wszystkie legendarne stardropy w drodze star. Nie w drodze star, tylko... To się nazywało?
Ej, patrzcie.
Alei Pucharów. To jest Paul.
O.
Przytulcie go w komentarzach.
Którego trzeba przytulać, bo on jest taki smutny.
Ty idziesz na dół, ja idę w bok.
Ja nie rozumiem, jak można taką mordeczkę maltretować.
A ty idź na dół, ja idę w bok.
Dobrze. A czemu ty tylko jednego mi każesz tu? Znaczy każesz, nie każesz.
No, mogłabyś tam iść, ale...
No.
Tylko, że ja ci powiedziałam, że ja tam idę. Aha. Dobra, rozwaliłem.
Gdzie jesteś? Chodź do mnie, bo nie jesteśmy razem.
Ej, wyobraźcie sobie, że wszystkie, że jeden Poco rozwala bardzo dużo cubów naraz, bo jego atak jest taki, że rozwali parę z rzędów, nie tak jak Piper.
Chodź. Serio? Oj, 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 oj. O, dawaj go.
No, staram się.
Do góry. No nie, no nie, no nie.
Dajś, mama. Po co? Brawo.
Ta i w dym, no pewnie.
<laughs> Uleczyłem cię!
Dzięki.
Miałaś czternaście H P.
Co to jest? Aaa, uciekaj! Jezu, jak dobrze, że się uleczyłeś. Uciekaj! Poczekaj na mnie.
Esa z wami.
Dwie osoby nas oglądają, Marcel. Marcelku, uciekaj.
Jedna.
To już jedna.
Nie chcę sojuszu. Dobra. Ojcz.
Ja też nie chcę sojusz.
Uff.
Nie chcemy.
Nie, bo chcemy.
Sojusze są... No. Serio.
Idź sobie, ty, ty armatko.
No ona zaraz się sama zjara, ale dawaj tego. <gasps> No nie, miśku. To było bez sensu w ogóle. Ty, no jeszcze raz. Jeszcze raz. A, ty masz opcję zagraj ponownie.
Oj. A ty nie masz?
Mm-mm.
Co?
Mm-mm.
Ej, oddawaj mi pousia.
Nie mów tak.
<laughs> No ale to są pousie.
Nie mów oddawaj, oddawaj.
Daj, proszę, pou.
Dobra, gramy.
To mi siostra kupiła.
Proszę na szczęście. No, ale masz kochaną siostrę.
Ja też jej dużo rzeczy kupuję.
Okej, ale to nie znaczy, że nie masz kochanej siostry.
Z wycieczek. No dobra, no.
Dawaj, jedziemy. Musimy wygrać teraz.
A masz. Walnąłem cię. Mama zginęła.
Zginąłem.
Co za bezsens, dlaczego?
Bo chciałem się lać, ale poszedłem w dym. Nie, zostaw. <laughs>
Aha, no tak, bo ciebie nie mam.
Poszedłem w dym.
Zapomniałam.
Nie no, żartuję, ktoś mnie zabił. Dobra.
Dobra, chodź już. Bo mam dla ciebie coś.
Niespodzianka!
Cyk.
Niespodzianka, tak jest, kapitanie!
Dawaj te dwa, dawaj te dwa.
O, to ananasowy podchodzimy na dom.
Proszę bardzo.
SpongeBob SquareWist.
No, dawaj. Gdzie ty jesteś? Chodź na nich.
Tam gdzie ty. <laughs> No nie, no oni są za dobrzy.
No. Cyk, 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 cyk. Muszę jeszcze raz wygrać.
Dobra, mamuś.
O! Pyk, dziękuję.
Widzowie, to jeszcze trzy bitwy i kończymy ten odcinek.
Ale dlaczego ty mówisz za mnie? Może ja się wcale nie zgadzam z twoją teorią.
Ale kończymy zaraz.
Zróbmy... O! Ej, ja już!
<laughs>
I ja już! Zrób, zróbmy coś innego, Marcel. Ja już tutaj mam, dziękuję. I teraz gramy w coś innego.
A ja mam jeszcze to.
No to za chwilę.
Dobra, to jeszcze zostały akurat nam trzy bitwy.
Dobra, to czekaj. Cyk, coś innego wymyślmy. Mm. Co gramy?
To jeszcze dawaj trzy, bi trzy bitwy czegoś.
Co? Może jakiegoś... Coś innego wymyśl.
Batalię.
Nie.
Tak, batalia.
Jak?
No batalia super.
Ale to ja nie chcę tym. Kogo mam wziąć? Łe. Kogo mam wziąć? Ty nie graj po kogoś innego weź.
Baz.
Na którego masz?
dwudziesta trzecia.
Tu, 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 no to ja biorę...
Bibi, Bibi. Dobrze ją grasz.
Batalia Bibi?
Tak.
Okej. No to jedziemy. Tylko daj sobie wszystko teraz.
Dobra, to trzy wygrane bitwy.
I co tutaj jest na, na jedną śmierć? Tu się nie powraca?
Powraca.
Aha.
Tu się powraca, tutaj trzeba zabić dziesięciu, żeby wygrać.
Okej. No to jedziemy.
Widzowie, trzy wygrane rundy i kończymy. Kitox Mega Gość, pierwsza eliminacja.
Ła, da, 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 da. Serio. Dawaj, Bibi, jesteś ją dobra.
No ale jesteś, no.
No wiem i zginęłam. Nie wiem, co tu się stało. Co tu się podziało? Brawo.
Ja robię kile.
Ja też zrobiłam i zginęłam.
A to i tak dobrze. Aj. Nie.
No nie, bo zaraz będzie wyrównane. Nie podoba mi się to.
Brawo, Jackie.
Dzięki. Ej, ale przecież ja zabiłam. Dlaczego?
Nie, to był klon.
O nie, no coś, to ja się ucieszyłam. To czyj to był klon?
Loli.
Kto to jest w ogóle?
Zginę! Jaki fart.
Pięknie. Widziałeś? Ła! Coś tu leczy. Brawo. Fajne to było.
Dobra, jeszcze dwie wygrane bitwy widzę.
Dawaj. To jedziemy dalej. Cyk. Zagraj ponownie. Podoba mi się to. Dobra, prostujemy się i jedziemy z nimi.
No, mamuś.
Mhm. Gotowy? No to go.
Mhm. Dobra.
Madzia, jedziesz. Madzia, nie zawiedź nas.
Albo tak po prostu. Y, w, nie muszą być wygrane.
Co to?
Kurde, będzie pierwsza dla nich eliminacja. Nie, bo dla mnie, nie, bo dla mnie!
Nie! Czemu tak krzyczysz?
<laughs>
Co tu się podziało?
Podwójny elimination.
Elimination. Dobrze, dobrze. Ktoś tutaj zaraz odpadnie. Jak go tu... No nie.
No ty Emz.
Ej, ale to niefajne było.
Ej, dobra, zrobiłem podwójną elimination.
Dobra, ale jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Mamuś, musimy ich zabić wszystkich.
No wiem. Muszę tak iść dookoła.
Oj, sorry.
A mi uciekł. Co to ma być?
Sorry, że zabiłem was.
Mm, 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 mm. Jakie przejęcie, nie?
No nie!
O nie, nie, nie. Czekaj, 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 czekaj. Nie.
Dajesz, mama!
Jest! Dobrze! Oj! Nie jest!
<laughs>
Jeszcze, patrz, sześć, sześć. Łeb w łeb idziemy.
No nie, siedem... O, dobra, mama.
Pięknie! Oj.
<laughs>
Nie, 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 miśku, miśku, miśku. Osiem, osiem. Nie podoba mi się to.
Mi też nie...
<gasps> Jeszcze jedna! Jeszcze jedna nasza!
Nie. Mama, zginiesz!
Nie zginę.
Właśnie zginiesz, no.
Zginęłam.
Dobra, widzowie, na dzisiaj kończymy.
N- nie, jeszcze raz! No co ty? Dawaj. Powiedziałeś jeszcze raz. Jedziemy. Ponownie.
Hmm?
<laughs> No dobra.
Powodzonka. Hej.
No co?
Plecki. I jedziemy. Teraz po wygraną, wiesz o tym, Marcel?
Mama, tak wiem. A nawet jak nie wygramy.
No to wygramy.
No fajnie by było, żebyśmy wygrali. Ale no to tak nie działa, że, że jak chcemy, to, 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 to się stanie.
No właśnie, że to tak działa.
Chyba że jesteśmy dobrzy, no. To wiesz.
No przecież trzy jeden, trzy dwa. Zaraz będzie wszystko pięknie.
Mamuś, musimy to zrobić serio bardzo szybko.
trzy trzy. Marcel? Musimy to zrobić skutecznie, a ty mnie rozbijasz teraz.
Ja już mam hiperka. Dobra.
Mm.
Mm.
Pięknie.
Ej, ale my ich z łatwizną dosłownie rozwalamy.
Oj, zginęłam, zabiłam i zginęłam. Nie podoba mi się to.
Dzięki, Mortis!
<laughs>
To jest zgrany team. Dosłownie. Została nam, zostały nam tylko dwie. No nie, no jedna.
Jedna. Pięknie. Dawaj go. Brawo!
Dobrze. Na dzisiaj kończymy, widzowie.
Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Pa, mordeczki!
Pa, mordeczki!